Czy zombiaka da się zabić? Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Teardown i dzisiaj, słuchajcie, mamy straszną rzecz tutaj, ponieważ tutaj jest tak jakby, tu jest zwykły świat, tu jest świat Minecrafta i tutaj są creepery. Zobaczcie, jakie przerażające stworzenie, no po prostu strach się bać. No, ale wydaje mi się, że one działają tak jak w Minecrafcie rzeczywiście, dlatego nie chcę jakoś schodzić tam na dół. Rzucimy w niego... Dobra, szafka nie działa. Co może być mocne, co zadziała na niego? W ogóle jest tu jakieś zejście do tego? Creeper room, okej. Jak to się otwiera? Halo? <gasps> Wow, ale super! Okej, okej, dostaliśmy się do środka. On jest mądry, on tu idzie! Stój. Dobra. Wow, ale on jest ogro... Co? <laughs> Przebija się! A! Szybko! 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 Co jest? Ej, ja się nie spodziewałem tego, że on przejdzie nagle. Gdzie on jest? Halo? Halo? Gdzie on poszedł? Stoi tu. Dobra. Dobra, uciekamy, uciekamy! Jaki on jest szybki, co się dzieje? Co zrobisz? No nic nie zrobisz, ziomeczku, no i co? I do! Uf, o, o, <laughs> jeszcze chciał wybuchnąć na mnie! Ziomeczku, trzymaj. Nie, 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 nie. Dobra, o świnie tu są, co jest? Drabina, wchodź do góry, do góry, do góry. Okej. Jezu, czy on zaatakuje? Dobrze, gryź go! <laughs> Co się dzieje w tej grze w ogóle? Zobaczcie, one mają tutaj świat tak jakby przedstawiony. Jakby wiecie, brak, brakowało im świata. Czy ten creeper rozwala mi właśnie wieżę? To jest świnka, po której mogę jeździć. Dobrze, ale zobaczmy, czy damy radę pozbyć się tego creepera. Jakbym miał, załóżmy, zwykły pistolet, co nie? Zwykły pistolet. Gdzie jest ten creeper? Bo on jest tutaj. Okej. Co? Co? Czy on jest... Co jest? Czy on jest jakiś nieśmiertelny? Dobra, ciężki shotgun. Co jest? Nie, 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 nie. Jakim cudem w ogóle? Zawaliło się wszystko na niego, co? Ale to pięknie wyglądało. Gdzie on jest teraz? Co ty, świnio, robisz? Nie jedz tego ceme... O! Co? Skąd on się tu wziął? Żyjesz, ziomeczku? Dobra, on żyje, on żyje, on mimo wszystko żyje. Świnia, łap go, łap go, łap go. Ale on jest potężny, ten creeper. Nie da się nic z nim zrobić. Planki go zatrzymują! Okej, dobra, nie w pełni, nie w pełni go zatrzymują jednak. Szafka, szafka, dobra, dobra. Nie, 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 nie. Jeszcze zombiak. Odejdź ode mnie. Dobra, teraz zawalimy dół, żeby nie... Czekajcie, czy on nie żyje? Halo? Żyje! Nie da się zawalić tu nic. Przechodzimy tutaj, tu jest zombiak z tego co słyszałem, dobra. Czy zombiaka da się zabić?
Zombiaka, zombiaka, zombiaka da się zabić. Ale ta mapa jest cudowna! Chodź tu, ziomeczku, na dół. Mamy tutaj, wiecie, swój domek. Wejdźmy na górę tego domku, żeby ten creeper tu nie wszedł. Jak ja mam się go pozbyć w takim razie, skoro nic na niego nie działa? Mamy jakieś lasery. Dobra, może coś wybuchowego zadziała na niego. Weźmy rakietnicę, proszę bardzo. Czy rakietnica zadziałała? Cre- creeper? Halo? No, wstał. <laughs> Po prostu wstał i się patrzy dalej. O, tu jest T N T, to może T N T użyje i on dostanie nim prosto w twarz! Wow! <laughs> Czemu te T N T było takie mocne? Czy on żyje? Jak żyje, jak to przeżył? Co tu się stało w ogóle? Tu się wszy... No i on żyje jeszcze! Dobra. Dajmy mu wybuchnąć, zobaczmy, co się stanie. Już nawet twarzy ci nie widać, ziomeczku. O! Wybuch, rozwalił wszystko. Nawet mnie nie zabił, nie wiem czemu. Ale zniknął, on sam siebie może wysadzić, ale my już go nie możemy. Ale tu jest status creepera, czyli jakbym na przykład wziął shotguna, zniszczył to, strzelił w niego, to czy mu H P spadnie? Jak będę w niego po prostu nawalać z pistoletu, nie spada mu życie. A jakbym w niego walnął, nie wiem, o ścianę nim walnął. Proszę bardzo. Proszę bardzo, jeszcze o tą ścianę, jeszcze tutaj, proszę bardzo. O drzewo, z powrotem, jeszcze tutaj, proszę. Jezus! <laughs> Nawet we mnie kawałek poleciał i mu nic nie spadło. Dobra, mam sposób na to. Po pierwsze potrzebujemy użyć kabla, przyczepić go do ściany i on się teraz chyba nie będzie mógł ruszyć. Dobra, nie rusza się. O! Porwał! Co? Co? Co jest? Jakim cudem on to robi? Co to jest za potwór? O! <laughs> Wywalił się na twarz. Czy ten zombiak będzie chciał nas bić? A my jesteśmy po prostu nieśmiertelni, dlatego Creeper nas nie zabił. Ale poczekajcie, bo mi się coś przypomniało. Jakim cudem Creeper porwał linę, skoro... Skoro, skoro ona pot... Jeszcze zombie ją porywa, nie? Skoro ona potrafiła zatrzymać tysiąctonowy czołg, nie? Dlatego nie rozumiem tego. Jeszcze zombie też porywa te liny. A czy dostanie się do takiego domku w Minecrafcie? Bo to wtedy byłby poziom hard, co nie? Możemy jeszcze sobie zaplankować to, żeby się upe... A! A, oczywiście, spoko. Wszedł sobie z buta po prostu. Jeszcze mną kopię. Masz tutaj mięso. Ale zombiaka da się uszkodzić, nawet młotem, a creepera w żaden sposób. No, rzucasz nim o ściany, ciągniesz za głowę przez dom, nic mu się nie dzieje, co to ma być? A zombiaka, proszę bardzo, poczekajcie, podniosę go. On się nie chce podnieść nawet, chyba zepsułem mu kręgosłup, bo nie może stanąć prosto.
Co jest? Co? Co się stało? Oczywiście można jeździć na śwince, ale przejdźmy do innej rzeczy. Na enchantować się zbytnio nie da, ale tak jak powiedziałem, przejdźmy do innej rzeczy. Jak to się pięknie wali, ja bym mógł to cały czas oglądać. Jak te rzeczy potrafią się zawalać w tej grze, no to jest tak śliczne. Ale mamy jakąś nową mapę tutaj i tu jest budowa, dosłownie budowa. Jest jakiś dźwig, wiecie, do którego można wsiąść. Jest tu jakiś nowy pojazd. Tu mamy w ogóle jakąś spi- wspinaczkę dla dzieci, którą właśnie zepsułem, przepraszam. O, dobra, od razu lepiej. I poczekajcie, jako że ja zawsze coś niszczę, to możemy się czemuś przysłużyć i wiecie, tak spróbować coś zbudować, okej. Dobra, i jakbym podniósł coś tu, ta, e, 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 <laughs> prze, prze, przepraszam? No co jest? Jakim cudem ja zdjąłem dźwig i dom za jednym razem? To jest klątwa, ja... To jest jakaś klątwa, serio! Głupie narzędzia do budowy. One służą do niszczenia, a nie do budowy. Nie rozumiem. Jeszcze mamy tu jakąś fajną latarnię. Czy tu są pociągi? Ale fajnie, jakby tu pociąg jeździł. Ale nie jeździ niestety. Dobra, zawalmy tą latarnię tylko na szybko. O, za mocno trochę. Co tu jeszcze jest? Mamy autobus, to nieważne. Mamy oczywiście więcej rzeczy służących do budowania tego miasteczka śmiesznego. Tu musi być coś kozackiego. Lambo, Lambo, musi być Lambo, nie? Dobra, jakiś muscle car. To w takim razie nieważne. Zapomniałem, że mam tego moda na wybuchy samochodów, gdy się szybko jedzie i wjedzie w ścianę. Ale to w sumie, słuchajcie, wszystko, co się znajduje na tej mapie. Miał się zawalić ten dom, poczekajcie. Okej. Okej. Co się znajduje <laughs> na tej mapie? Mamy jeszcze pająka z Minecrafta, tak mi się wydaje, że z Minecrafta, no bo rzeczywiście wygląda jak coś... <laughs> Czemu pająk bawi się w smoka i zieje ogniem? Wytłumaczcie mi to! I jakim cudem on wytrzymuje? Nie no, super, jeszcze próbuje zionąć we mnie ogniem. I co mi teraz zro... zrobisz? Okej. Jednak może mi coś zrobić nawet należąco. Proszę bardzo, możemy nawet na tym pająku latać. E! <laughs> Zniknął pod mapą, przepraszam. Czy mogę cię jakoś uratować? Nie? Chyba nie mogę. Zabić się go też w żaden sposób nie da. Nawet takim mocnym shotgunem, który niszczy wszystko na swojej drodze. A czekajcie, czy wybuchowy shotgun będzie mocniejszy od super shotguna? Czyli jakbym sobie strzelił tu, Okej, zrobiła się wyrwa w całej wieży. Czy jakbym z daleka też strzelił? <gasps> Co? Ale to ma zasięg chory. Patrzcie, ten super shotgun. No praktycznie, no robi dużo, ale nie ma wielkiego zasięgu. Tak mi się wydaje przyna- Dobra, no ma jakiś duży zasięg, ale jakbym strzelił tym shotgunem, to cały dom się niszczy. Dobra, widzowie, słuchajcie, jesteśmy w bardzo złym miejscu, ponieważ lata tu helikopter nad nami, a my musimy się dostać tu, tu, w ogóle wszędzie, wszędzie dosłownie na mapie i trzeba uważać też na ten helikopter, który tu lata, ale my sobie poradzimy, tak? Bez żadnego problemu, proszę bardzo, przechodzimy jak najszybciej. Co tu trzeba zrobić w ogóle? Zniszczyć to wszystko trzeba, okej, okej, dobra, jak my mamy to zniszczyć? Nie mając oczywiście wszystkich modów. Mam, mam gaśnicę, spray i Nokia Hammer, który nic nie może temu zrobić, także mamy problem! Mamy <laughs> serio problem! Czy mogę to przytaszczyć tutaj, proszę bardzo, do góry, do góry, okej. Dobra, mam to, mam to i teraz trzeba czymś mocnym strzelić w to albo walnąć w to. Tylko czym ja mogę... <gasps> Przecież ja to miałem od samego początku, dobra. Helikopter będzie zły, na pewno będzie zły. Uwaga, trzy, dwa, jeden, rzut! Uciekamy jak najszybciej teraz, bo tu się wszystko zawaliło. Jeszcze do mnie strzela! Uciekam tędy, ale ta wyspa jest dobrze zrobiona, jak to jest ładnie w ogóle. Co to jest? <gasps> Czy ja mogę tym zastrzelić helikopter? Proszę. Proszę, daj mi w ciebie strzelić i się pozbyć ciebie w końcu. Ale dobra, mam pistolet, mam pistolet chociaż. Jeszcze rakietami strzela! Dobra, on jest ślepy, on mnie nie widzi. Jak my tu wszystko rozwaliliśmy, co jest? Mam wrażenie, że ten helikopter nam chce pomóc dostać się po prostu do środka. Dziękuję ci, ziomeczku, że zawaliłeś cały budynek. Po prostu cały budynek, żebym mógł wejść do środka, wziąć bomby. Jezu, gdzie ja mogę uciekać? Wyjść stąd i sobie wejść do tego budynku, proszę bardzo. Otwórz mi te drzwi, proszę. Halo? Otwórz mi te drzwi, proszę cię. Dobrze, dobrze! Jak on się dobrze słucha. Okej, to możemy chyba... O! Pistoletem! Rozwalić? No, nie możemy. No, możemy, ale też siebie rozwalić. Ale dobrze, słuchajcie, bo dostałem fajną misję. Tamtą już przeszedłem oczywiście. Dostałem super misję, ponieważ trzeba zniszczyć jacht szefa takiej dziewczyny, która po prostu narzeka na niego. Dlatego proszę bardzo, zatapiamy mu za to jacht, bo jej się szef nie spodobał i trzeba się go jak najszybciej. Oni, oni chcą się pozbyć mojego komputera, czy jak?
Grę mi wywaliło. Ja nie wiedziałem, że ta łódź jest taka szybka, że ona potrafi spowodować taki wybuch w tym statku, że on się cały zniszczy. No teraz akurat nie spowodowała i teraz będziemy mieli lekki problem z zatopieniem takiego statku. Ale możemy go pociągnąć za sobą, ale super! Przecież my możemy go pociągnąć do wieżyczki. Pomijając fakt, że możemy jeszcze użyć drugiej łódki i bomb, proszę bardzo. <gasps> Co się stało? Czy... Gdzie... Gdzie jest statek? Czy... Przecież... Ja, tyl- ja tylko bombę podłożyłem. Co się stało? Czemu jak podłożyłem bombę, to ona wybucha od razu? Dobra, nie, nie, nie obchodzi mnie to. Ale ogólnie nie patrzyłem tego wcześniej, ale odblokowaliśmy właśnie te wszystkie mapy. O kurde, ale tu jest pięknie. Czekajcie, zmienimy pogodę tylko. Zmieńmy sobie na słoneczną pogodę. Ale to jest wielkie! Czy nadal są tutaj roboty tutaj w dół? Da się tu wejść? Czy trzeba to... To nadal trzeba hakować. I to nadal działa. Czyli jeżeli przejdę tu na dół... Okej, tu nie ma nic. Tu też nie ma robota. Tu jest jakiś robot, którym nie da się zbytnio chodzić, albo on nie chodzi sam. Ale to jest ogólnie taka fabryka robotów. Ale super. Dlatego, żeby to się już więcej nie produkowało, trzeba się, słuchajcie, tego pozbyć na zawsze. Ale to jest piękne. To jest tak piękne. Ta gra mi się nigdy pod tym względem nie znudzi. No zobaczcie, cały budynek się zawalił. No robotów też już nie ma w środku. I tu są wszędzie części tego budynku. No, a to tak w środku wygląda. Jeszcze tutaj parę robotów zostało. Możemy je wyrwać. Albo i nie wyrwać, bo te kable są niezniszczalne i te roboty się w Ironmana wtedy bawią. Czemu... Czemu nie da się ich rozwalić? To czy te, które spadły, też się nie rozwaliły? Naprawdę? Aha, po prostu, po prostu wpadły pod wodę i wszystko jest w porządku. Ale ogólnie mapa sama w sobie jest śliczna. Mamy tu różne windy. To jest taka, wiecie, fabryka, dosłownie taka z krwi i kości fabryka, że tutaj mamy jakieś budynki, które obsługują to wszystko. Tutaj mamy jakieś centrum, centrum testowania i sterowania tymi robotami. To jest serio fajnie i dobrze zrobione. Czy da się tu wejść? Ej, to wygląda, jakby tu coś było. A, bo to jest droga tak jakby i... No dzięki noclipowi można tu wejść, ale tu jest tak naprawdę koniec. Ale zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Co prawda nie ma tu jednego budynku, bo go rozwaliłem, ale to i tak dobrze wygląda. To, to wygląda, jakby nie było tutaj tego budynku. Ale co bym zrobił dla takiego statku, jakbym miał mody, bo mogę go rzeczywiście sobie na przykład podnieść, co nie? Możemy go podnieść, oczywiście odłączmy go od tego drugiego statku tutaj, żeby on był wolny. I ciekawe, czy on by przeżył, nie wiem, takie walnięcie w wieżę, walnięcie...
No, by, by nie przeżył, chyba. Ale to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa.